Cześć, siemanko, z strony ZGDV, witam serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, widzowie, tym razem ekipa Jetski, Kostek, Julita i Wujas Łuki, widzowie. 15:12 w momencie nagrywania, 15 pada, więc jestem bardzo dynamicznie. Jednakże wrzucam teraz jeden odcinek w momencie, kiedy to nagrywam i to będziecie widzieć około godziny. Mój wild guess jest taki, że to będzie o 17, widzowie. Kolejne daily ekipowe, kolejne nowe fakty odkryłem, jeżeli chodzi o tę sprawę. Podobno <clears throat> będzie 5 albo 7 numerów z teledyskiem dzień po dniu, widzowie, więc codziennie spodziewajcie się odcinka ze słuchania numeru, który powstał właśnie przy projekcie tej ekipa Mafia, Hotel Mafia 4, jak to tak nazwałem, widzowie. Dzięki za całą aktywność na wczorajszym filmiku, bardzo, bardzo miło, że wam się podoba i w ogóle, jeżeli też widziałem, że dużo nowych osób doszło, więc bardzo miło generalnie i cieszę się, że jesteście po prostu ze mną. Co miałem jeszcze powiedzieć? Zabrzmiałem jak polityk, stary. Miałem świetny dzień wczoraj, świetnie, świetnie spędziłem wczoraj swój dzień, jeden z lepszych dni ogólnie w moim życiu, widzowie, więc mam generalnie fajną radość, mam nadzieję, że Julita, Kostek oraz wujek Łuki nie zepsują mi tego humoru, mam nadzieję, że będzie szczęśliwie. No i co? Sub, like, komentarz klasyczny, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie, widzowie. I wjeżdżamy. Jetski, let's go. Kostek, Julita, Wujas. Crazy.
Zorganizowana grupa influencerska.
Ej, czy tam był adlib OK od Prod by OK z UK? Nie, no bro, naprawdę? Bo to nie jest voice tag żaden, tylko to jest producer tag OK, ja się zgodził na to?
Zorganizowana grupa influencerska
Wiecie, o co chodzi z tym, nie? Okej. Słyszycie to? No, nie, może nie każdy jakby słucha takiej muzyki, to wiesz, to są jakby różni ludzie, ale ogólnie to jest tego. Patrz. To jest ten inny adlib. We gonna be okay. Dobra, USD Kida przecież było to okej. No ja wam powiem, nie pamiętam numeru. Miejsc? O! Widzicie? To jest ten sam użyty producer, tak.
wtargnęła do pensjonatu.
Pa.
Zorganizowana grupa influencerska
Okej, ole jaja, ty. Dobra, to jest kurde akurat ciekawostka dla bezrobotnych, część pierwsza, nie? A i kazaliście mi czytać opisy. Tekst Janusz Walczyk, Oliwier Kałużny, Patryk Lubaś. Janusz Walczuk, czyli ktoś pisał, czyli Janusz Walczyk pisał tekst komuś. I tekst tu jest, okej. Pokazaliście mi, żebym pisał tekst i miałem nosa, okej?
wtargnęła do
Miałem nosa do tego, że Zbigniew Król powiedziałem, że brzmi jak Janusz Walczuk i brzmiał jak Janusz Walczuk, bo podobno Janusz Walczuk pisał komuś jedną część. Ja nie oglądam tych vlogów ani nic. W ogóle dajcie znać, możemy na streamach te vlogi pooglądać, ale Janusz Walczuk pisał komuś i to na pewno była część Zbycha Króla, bo słyszałem te akcentowanie w jego, nie? A dobra, już nie gadam, sorry.
Zorganizowana grupa influencerska wtargnęła do pensjonatu w Białce Tatrzańskiej.
Co?
Dotarliśmy do nagrania z miejsca zdarzenia.
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Okej. Ej, dobra, to jest polski SD Kid, widzowie. Polski SD Kid, nie? Polski SD Kid, Kostek, nie? Nie no, <clears throat> a tak szczerze, trochę nie umiem tego traktować na poważnie przez to, że Kostek Król kiedyś nawinął sławetne wersy, które zapadną mi w głowie chyba na zawsze, nie? Potrzebujemy Fresco, na szczęście blisko jest Tesco, nie? <laughs> Więc kurwa, no wiesz o co chodzi, nie? <laughs> Ciężko kipować to realnie, ale słucham.
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Muszę sobie głośniej dać, ale brzmi to tak szczerze, w sensie nie jest to influenceriada, za to na pewno wielki plus. Jest to troszkę wyjście ze strefy komfortu, tak? Polski SD Kid, nie no, jakby ktoś mi powiedział, stary, że ekipa zrobi SD Kid type kawałek, to bym się posikał kiedyś, nie?
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Ona nosi eski, a ja XL-ki w mojej.
Szkoda, że takim głosem, kurwa, takim ciepłym głosem to nawija, a nie tak bardziej, wiesz, że mógł zjarać, stary, wagon szlugów i nawijać to niskim głosem, nie, że ona, my, taki wiesz o co chodzi, niski głos by tak to oddał, stary, a nie on nawija jak taki, wiesz. Kurwa, Kostek Król, wariacie, weź zjaraj parę szlugów i będziesz miał niższy głos. Ja tak mógł mówić, patrz. No, dzisiaj tutaj, ej, przyjechałem sobie, niski głos tak pasuje do takich bitów, tak szczerze. A w ogóle każdy te czapki nosi zimowe, tą co ja mam na głowie teraz. Według mnie ja ten trend zapoczątkowałem w Polsce, nie? Influence jest chory. Żartuję.
Dałem jej sporo lekcji.
Ona nosi eski, a ja XL-ki. W mojej VIP sekcji cztery obywatelki. Manipulacje, oszustwa, przysięgi.
O, fajnie!
Charakter, tak jak mój łańcuch ciężki. Ona jest gorąca niczym bango. Szybkie siano, krótka piłka, tak jak Luis.
Ej, kurwa, że oni zrobią SD Kid type kawałek na ekipa wyjazd vlog, Hotel Mafia, ekipa 4, to się nie spodziewałem, nie? What the hell? Ale będą edity do tej piosenki, co? Niech ktoś mi zedytuje tej piosenki, zróbcie mi edit. Zrobi mi ktoś edita do tej nutki? Proszę, zróbcie mi ktoś edita do tej nutki. Ona wie, gaga. Ej, nawet fajne, nawet mi się podoba tak szczerze. Bo inne. I fajne, że to nie jest influencerskie.
Łańcuch ciężki. Ona jest gorąca niczym bango. Szybkie siano, krótka piłka, tak jak Luis Suarez. Trzeba zakopywać pesos
Luis Suarez, ulice nie zapomną. Kto lepszy, widzę? Pytanie odcinka. Luis Suarez czy Lewandowski? Według mnie, że jeżeli chodzi o stricte umiejętności piłkarskie, to Suarez jest lepszy, ale lepszym napastnikiem jest Lewandowski. Taka jest moja opinia.
niczym bango. Szybkie siano, krótka piłka, tak jak Luis Suarez. Trzeba zakopywać pesos Papa Pablo, bo wydaje to tak szybko, że mam komorników trzech. Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na Jet ski. Ona
Nie wiem, nie spodziewałem się takiego numeru, ale uważam, że taki numer jest 100 razy lepszy niż kurwa, wiesz, o co chodzi, kochamy się, jesteśmy rodzinką polską, stary, no Daniel Magical, miłość kwitnie wokół nas, jest tak zajebiście, jesteśmy bogaci w ogóle, jakby 100 razy lepszy kawałek, mimo że jest bolerski, jest przewózkowy, a wiadomo, że ta przewózka nie pasuje na przykład do takiego Kostka, nie? No wujek Łukasz to wiesz o co, i to jest boler pewnie, nie? On ma w pizdę siana, stara i się flexuje, nie? Na biedakach, nie? No żartuję oczywiście. Ale dla Kostka... No dobra, no powiedzmy, że jest to jakiś, wiesz, bowling, nie? Mimo że trochę myślę, że taki fake bowling, no i on tam ma też trochę, na pewno też coś w tym jest, nie? Co miałem powiedzieć? Ona chce skakać na jetski? Chyba nie chodzi o jetski, bro. Chyba chodzi o pierdolonego Molana w spodniach. Tak mi się wydaje, stary, nie? Not gonna lie.
To jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na
Dobra, damski głos na SD Kidzie. Pierwszy raz w historii to usłyszymy. Okej, let's go.
jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Nie zaproszona na ślub do Grecji, beze mnie nie ma Gen Z. Nie to co Kostek, oki. Od dwulicowość nie ma
Nie to co Kostek Oki, ja pierdolę. No mu zarzucali, że jest kopią Okiego, nie? Nie to co Kostek Oki, Jezu, ale go pocisła na własnym numerze, Boże. Z tego będzie nowy beef na polskiej scenie, nie? To będzie tego, butelka wina Kostek kontra miodożer w wersji Nightcore, nie?
Grecji, beze mnie nie ma Gen Z. Nie to co Kostek, oki. Od dwulicowość nie mam pretensji, ja to kobieta mafii, wykopię kopii. Mam alergię na węże z żabą bita piona. Street credit, od OG członka chill wagona. Nie
Co jest? Jak on... Nie, no dobra, no ale wiesz, to słychać chuj, że ona tego nie pisała, nie? Jakby <laughs> wiem, że ona tego nie pisała, widzę, że pisali tekst, ale <laughs> jakby Julita, stary, taki... Jakby ona taki tekst napisała, stary, to szapoba. No wiem, że ona tego nie pisała, ale no... <laughs> To aż tak śmiesznie zabrzmiało, stary, totalnie nie <laughs> pasuje mi to do niej.
Od dwulicowość nie mam pretensji, ja to kobieta mafii, wykopię kopii. Mam alergię na węże z żabą bita piona. Street credit, od OG członka chill wagona. Niepotrzebny BBL, by czuć się jak ikona. Kupiła mieszkanie mamie, mama to ikona.
Ale ostro, ostro, nie? Ostro, siostro, ostro poleciała. Nie no, szczerze? Fajnie to brzmi, uważam. Uważam, że to fajnie brzmi, bro. Not gonna lie, to fajnie brzmi. Serio, to jest lepsze niż ten numer wczoraj. Jest kurwa taki... Wiesz, o co chodzi, mordko, nie? Wiesz, o co chodzi, że on jest taki... Taki z pazurkiem, nie? A my ją gr. Znasz?
Czuć się jak ikona. Kupiła mieszkanie mamie, mama to ikona. Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz.
Okej?
Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na
Gdzie jest wujek Łukasz? Wujek Łukasz robi refren, czy co? Bro, serio? Czy wujek Łukasz uderzył refren, on chce skakać jak na jetski? Okej, kurwa, to nie wiem, co się dzieje, szczerze. Ten świat jest szalony, stary. Range Rover Sport, choć trenuje jak sportowcy.
jetski. Ona chce skakać na jetski.
Dałem jej sporo lekcji.
To wujek Łukasz robi co? Wujek Łukasz chyba robi tylko drugą część w refrenie, czy nie?
Skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Ej, to gówno jest tough, tak szczerze. Ej, not gonna lie, bro! This is tough, bro. To jest, ej, to jest tough, stary. Stary, to jest tough? Pytajnik? To jest tough. Ej, uważam, że to jest tough, bro, okej? Don't kill me, bro. Bitch, don't kill my vibe, no Kendrick Lamar, stary, ale to jest tough, nie? Ej, to jest tough chuj, ej, not gonna lie.
Ona chce skakać na jet ski.
Gdzie tu wujek Łukasz?
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Aha, czyli ten drugą część refrenu robi tylko wujek Łukasz. Myślałem, że się wpierdoli na zwrotę, stary, nie? Że przyfleksuje się trochę, wiesz, o co chodzi, nie?
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Ona nosi eski, a ja XL.
Ej, nie, ogólnie Julita bardziej tough niż Kostek według mnie, tak uważam.
Dałem jej sporo lekcji.
Nie zaproszona na ślub do Grecji, beze mnie nie ma Gen Z. Nie to co Kostek, oki? Od dwulicowość nie mam pretensji, ja to kobieta mafii, wykopię kopii. Mam alergię na węże z żabą bita piona. Street credit, od OG członka chill wagona.
Ja pierdolę.
Niepotrzebny BBL, by czuć się jak ikona.
This shit crazy. <laughs>
Kupiła mieszkanie mamie, mama to ikona.
Holy aura, holy aura, nie? Aura!
Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Jedna fura, druga fura, to jest Mercedes-Benz. Ona chce skakać na jetski.
Dobra, to gówno jest tough, bro. This shit tough, this shit tough, not gonna lie, this shit tough.
Ona chce skakać na jetski. Ona chce skakać na jetski.
Dałem jej sporo lekcji.
<laughs>
Ona chce skakać na jet ski. Ona chce skakać na jet ski.
To jest tough, nie? Ale czy ona serio chce skakać na tym pieprzonym jetski? To jest drugie pytanie odcinka, nie? Czy tu nie chodzi o pierdolone haktua, wiesz, o co chodzi? Czy tu nie chodzi o haktujenie? Może ja już jestem spaczony, stary, ale wydaje mi się, że tu nie chodzi o jetski w tym wszystkim. Aha, jebać was hejterzy. Patrzcie, ujebany z keczupu jestem, sorry, pizzę jadłem. Jebać was hejty, kurwa, za to, że... Nie wiem, te palce z gówna, nie żartuję. Z keczupu jadłem <laughs> tę pizzę jak coś. Hejterzy, mam czyste paznokcie, obciąłem, okej, spoko?
Ski.
Dałem jej sporo lekcji.
Fajne, ej, fajne, to jest tough, tak szczerze uważam, stary. Uważam, że to jest tough w Polsce, nie? To jest nawet tough w Polsce, w Niemczech i w Stanach itp. Itd., nie? Fajne, podobało mi się, jak będą takie numery, stary, właśnie wiesz, o co chodzi. Z pazurkiem, z charakterem, z damią gry, no to kurwa będzie dobrze, nie? Będzie masno fest, nie? Masno to znaczy tak zajebiście, tak fest dobrze, nie? Wiesz, o co chodzi? Nie no, I like it, bro. I fuck with it, I fuck with it, okay, bro? Rucham się z tym, bro. Bardzo, bardzo spoko i widać, że są w tym studio osoby, które są odpowiedzialne za to i oni wiedzą, co jest 5, tak? Kumają czacze tak zwaną, widzowie. Tyle, nie będę już was trzymał długo, wydaje mi się, trochę długo gadam, jeżeli ktoś dotrwał na końcu, niech napisze koszulka w komentarzu. Nie, już to było kiedyś. Niech napisze White 215 pełna ksywka. Nie, White 215 stara ksywka, niech napisze w komentarzu, to przypnę wam pierdolone serduszko. Pozdrawiam was serdecznie, widzimy się jutro na kolejnym dropie od ekipy. Ale po tym dzisiejszym jestem hyped, stary, jestem hype bestią. Kurwa!